Dzisiaj wejdziemy sobie do pozycji mostu, więc kładziemy się na plecach. Nogi na szerokość bioder, łopatki przylegają do maty. Pierwszym ruchem z wdechem podwijamy miednicę, unosimy kość krzyżową, biodra, klatkę piersiową i kiedy jesteśmy już na górze, trzymamy tą pozycję, układamy sobie dłonie pod naszymi biodrami, zawijamy, ściągamy łopatki, wypychamy klatkę piersiową, obojczyki oddalamy od siebie, unosimy jeszcze bardziej biodra, broda do mostka. Pogłębiamy oddech, stabilizujemy pozycję. I wychodzimy z pozycji, rozplatamy sobie ręce, wysuwamy łopatki i po kolei klatkę piersiową odkładamy na matę.